Zapraszamy Cię do programu PPK w 60 minut. Pierwszy krok, wypełnij formularz. Odpowiedz nam na 11 pytań, pozostaw swoje dane, zaznacz zgody, abyśmy mogli się z Tobą kontaktować i zarejestruj się w programie. Krok drugi, wybierz swojego faworyta z naszej rekomendacji lub dokonaj wyboru samodzielnie z kolumny po prawej stronie. Jeżeli jesteś zdecydowany, możesz pod przyciskiem Wybieram przekierować się na stronę instytucji finansowej PPK i tam elektronicznie podpisać umowę o zarządzanie. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, pytania i chcesz poznać szczegóły, zapraszamy Ciebie, umów się na konsultację z naszym ekspertem, wybierz termin i uszykuj pytania. Krok trzeci. Po konsultacji zostaniesz umówiony na telekonferencję, na której potwierdzisz swój wybór i odbierzesz pakiet wsparcia.